Właściwie nie zadałem zasadniczego pytania, czyli o rolę Kościoła w tym wszystkim. Jak wy ją postrzegacie? Jak, jakie zadania widzicie dla Kościoła? Padły bardzo ważne słowa i papieża Franciszka, i także polskiego episkopatu, tak? Jakie zadania widzicie dla Kościoła w tym temacie?
Kościół od zawsze to jest instytucją, która pomaga. I papież Franciszek, i papież Benedykt, i papież Jan Paweł drugi, wszyscy w kontekście uchodźców i, migran- i migrantów, nie imigrantów, tylko i migrantów, yy, mówili, musimy przyjmować, to jest nasz chrześcijański, katolicki obowiązek i nie mamy innego, innej możliwości. No, nie możemy myśleć o sobie jako o chrześcijanach i powiedzieć tym ludziom, radźcie sobie sami. To jest nasz obowiązek i Kościół zawsze stał na tym, na tym stanowisku. To, co wspomniał Konrad chociażby, instytucje, instytucje katolickie, tak jak Caritas, to od dawien dawna pomagają tym ludziom jeszcze, powiedzieć by się po internetowemu chciało, before it was cool, czyli w trakcie trwania tych, zaczynania się tych konfliktów, tych wojen, Caritas już działał. To jest sytuacja taka, która na początku całego tego tematu o, o uchodźcach bardzo mnie irytowała, ponieważ nagle wszystkie media się obudziły, że trzeba tym ludziom pomagać. Wrócimy tutaj, co prawda, do początku naszej rozmowy, ale to już troszeczkę było za późno, kiedy byliśmy współorganizatorami jako Stacja siedem koncertu Nuty Nadziei, który odbył się na początku roku w Warszawie. Brali udział no, świetni polscy artyści chrześcijańscy, Caritas wspomagał. To trudno było gdziekolwiek doszukać się informacji na tej temat, na, na, na ten temat. Trudno było o pomoc kogo, kogokolwiek, no, powiem brzydko, zmusić do pomocy. To było niewykonalne. I to nie była jedyna tego typu akcja, bo ich była cała masa. Prześladowany Kościół, prześladowani chrześcijanie, to przecież nie jest temat nowy. I nagle budzą się ludzie, którzy teraz odkrywają w tym wszystkim jakby interes, biznes i o tym wspominają. A Kościół od zawsze stał na stanowisku, trzeba tym ludziom pomagać i nie ma innej, innego, innej możliwości. Zresztą to papież Franciszek jako, powiedzmy, pierwszy lider naszego świata powiedział otwarcie, że prosi, aby każda parafia przyjęła, yy, przyjęła rodzinę uchodźców. Z perspektywy tego czasu krótkiego, bo krótkiego, no nam się to już wydaje oczywiste, ale przecież te słowa były w pewnym sensie przełomowe w tym, co obecnie się dzieje w Europie.
Też zagospodarowane i wykorzystane przez polityków, prawda?
Tak, tak. Został, no papież Franciszek stał się punktem odniesienia w jakiś sposób i pozytywnym, i negatywnym, bo w pewnym momencie zaczęły się lewicowe szantaże na, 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 na chrześcijan czy, czy na prawicowych publicystów, że tak powiedzmy, a z drugiej strony prawicowi publicyści pokazywali całemu światu, jak to bardzo papież Franciszek jest lewicowy. No to zupełnie bez sensu, bo ja jako człowiek uważający się za konserwatystę No nie mogłem przecież odczytać tego inaczej, ponieważ papież Franciszek wezwał po, świadomie po chrześcijańsku do chrześcijańskiego obowiązku. I tutaj mm, myślę, wszystko jest jasne.
Mamy głos konserwatysty, głos liberała.
Tak, zgniły liberalizm musi się odezwać. E, wiecie co? Mm, w ostatni, na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat um, częściej byłem zaniepokojony albo zawstydzony głosem episkopatu w Polsce. Tak w tym wypadku pomyślałem sobie, e, dobry Boże, wreszcie. I to, co powiedział Mateusz, jest prawdą, że Kościół w Polsce pierwszy zabrał, jako jeden z pierwszych głosów powiedział, tak, trzeba tym ludziom pomóc. Podkreślił przy tym w dokumencie, który pojawił się już w czerwcu, że należy im pomóc niezależnie od wyznania i narodowości, jeśli tej pomocy potrzebują. E, I jako chrześcijanin miałem nutę małostkowej satysfakcji w sobie, kiedy pojawiały się głosy, że Kościół nie zabrał głosu w tej sprawie albo nie zabiera. Ja mogłem pokazać dokument sprzed miesiąca, że zabrał, tylko nikt tego nie zauważył, bo było to tak wcześnie. No i później oczywiście ten głos Franciszka, który wybrzmiał na arenie międzynarodowej, to uzupełnił. Natomiast to, co mnie, moje liberalne serce bardzo radowało, to fakt, jak na Węgrzech zobaczyłem, że pomoc humanitarną na granicy i w Budapeszcie niosą dwa typy organizacji. To są właśnie organizacje chrześcijańskie i organizacje ultralewicowe. I nagle się okazało, że jest jakiś obszar, czyli troska o człowieka, gdzie my możemy zobaczyć, zostawić na boku konflikty ideologiczne i po prostu wspólnie, wspólnie pomagać. I żeby podać konkretny przykład, to na granicę z Ryszkę zawiozła mnie organizacja Aurora, a taka hipisowska komuna, jakby walczą o prawa człowieka, różne rzeczy, z którymi Kościół czasami ma problem. Nie chcę powiedzieć, że ma z prawami człowieka problem, z pewną ich interpretacją. I, i oni nas zawieźli do, do Ryszkę, bo stamtąd brali do Budapesztu jedną rodzinę, która potrzebowała pomocy w mieście. A tam nas zostawili, a na granicy już trafiliśmy właśnie na Caritas, który tam jako jedyna organizacja zapewniał profesjonalną pomoc medyczną, która tam była bardzo potrzebna. To, że rząd węgierski tego nie zapewnił, to, to, to w ogóle było skandaliczne, no bo jeśli mamy już na swoim terytorium ludzi, którzy a, są na granicy wycieńczenia, no to należy im po prostu pomóc i to robił y, węgierski Caritas. E, więc tak, jakby tu Kościół moim zdaniem staje na wysokości zadania. Jestem bardzo ciekaw, jak zareagowałyby polskie parafie, gdyby ten problem stał się dla nas bardziej realny, a mniej teoretyczny, czyli że każda parafia ma przyjąć jedną rodzinę. Jestem pewien, że finansowo to jest, w ogóle byśmy tego nie odczuli, no bo parafia, która potrafi się, nie potrafi się złożyć na jedną konkretną rodzinę, Myślę, że to będzie jakiś mikroprocent, no ale trochę, mam nadzieję, się, bardzo mam nadzieję, że się mylę, śmiem wątpić w dobrą wolę księży proboszczów w tym wypadku i że będzie szukanie jakby dróg na skróty, ale naprawdę mam olbrzymią nadzieję, że to właśnie się odzywa we mnie ta zła liberalna nieufność wobec, wobec Kościoła, a, a nie ma to potwierdzenia w rzeczywistości. Więc tak, to jest jeden z, z przykładów, w których mogę powiedzieć, e, nie muszę kłócić się z episkopatem.
Ja też nie. <laughs>
Myślę, że to jest dobra puenta. Ja nie chciałbym podsumowywać tej dyskusji, ale mam wrażenie, że łączy nas jedno, że każdemu zależy na pomocy drugiemu człowiekowi. Dziękuję moim gościom, Mateuszowi Ochmanowi i Konradowi Kruczkowskiemu.
Dzięki.